Stylistka paznokci versus paznokciowe TikToki. A paznokciami nie zajmuję się od dziś, tylko od wczoraj. Rozłożysz perfekcyjnie żel na tyle, że nie trzeba go w ogóle piłować, pewnie. Aha, a klientka w lampie dotknie coś, no. Znamy ten ból, znamy. O, znowu to chciała.
Literally crying over my nails right now because they're so
Dobra, nie są złe te paznokcie, ale co tam szło zepsuć?
Oh my god, okay. This is what I wanted, okay? This is the pastels, and this is what I got!
Nawet z kolczykiem. Okej. Czy was też wkurza to, jak chcecie sobie zapauzować TikToka, a ta ostatnia sekunda trwa tak krótko, że nie trafisz?
Literally crying over my nails right now because they're so Oh my god, okay. This is what I wanted, okay? This
Tak, cia, cia, cia. Jak saper teraz, jak, jak saper. O! Dało się. Ale kluchy, no i, i chyba nie tak wyglądało to zdobienie. I to złotko tam? No nie, zupełnie co innego, masakra. Ale niestety częsta w salonach stylizacji paznokci.
Co tam dzisiaj robimy?
Co tam dzisiaj robimy? Dwa typy klientek.
Pani Aniu, jak zwykle skracamy maksymalnie, kładziemy y, jakiś beżowy w kolorze skóry i top bez żadnych drobinek neutral.
Nudziaka.
No okej, okej.
Tak, też miałam ten typ klientek i drugi typ klientek.
Co dzisiaj robimy?
Pani Aniu, robimy tak.
Czerwone.
Maksymalna długość, wszystko w szpic. Na tym ma być brokat, na tym ombre.
Tak.
Tu bym chciała myszkę Miki. Ten cały w cyrkoniach.
Okej.
Yy, kciuk to już według inwencji twórcy.
O!
A, żaden problem.
Mój ulubiony rodzaj klientki.
Działamy.
Działamy.
Fajny, fajny TikTok, no. sto osiemdziesiąt komentarzy. Jeszcze trzeci, rób co chcesz. Tak. Kiedy idziesz o piętnastej na pazurki do koleżanki, która dopiero się uczy?
Niby fajnie, ale szczerze? Szczerze.
Oj, do północy.
Ni chuja nie jest fajnie.
Dwudziesta. <laughs> To jeszcze nie jest długo. Mogłaś iść do północy. Ja sobie robiłam paznokcie, to ja przez dwa dni robiłam paznokcie. No z przerwami, wiadomo, ale no. O kurde. Te też nie są jakoś super zrobione paznokcie.
because they're so
To jest taki garb.
Oh my god, okay. This is what I wanted, okay?
Ale dobra, no umówmy się.
This is the pastels, and this is what I got!
Wow. Nie wiedziałam, że może y, mess up, czyli zmaścić nawet coś takiego prostego. To, to ja przypuszczam, że jakbym Przemkowi dał, nie wiem, frezarkę i żele wszystko do ręki, to by lepiej to zrobił niż, niż tutaj ta osoba.
This is what I wanted, okay? This is the pastels, and this is what I got!
Nie wiadomo, czy to w salonie, czy nie. Z upchania pierwszego paznokcia zrobiłaś.
Wygląda jak taka plastelina naklejona.
Plastelina!
Albo taka zaschnie...
Ale patrz, jakie brudne opuszki porozlewane.
Zasch... Jak taka zaschnięta pasta do zębów.
Albo jak ktoś jakby robił te, wiecie, te klej, lał klejem i sypał <laughs> mąką. Te TikToki też widziałam. Tragedia. No dobra, no masz serduszko.
Regular client check. She's always doing the most.
She
Wants beach nails. Let's hit it.
Beach nails.
Bubblegum sanitizer.
Trochę krótkie, ale szpice.
The sand is textured.
Ale brzydka budowa.
Those waves though, so precious.
Ładne zdobienie, ale ta budowa to są takie typowe, już nawet nie krótkie, ale szpice, ale długie, ale szpice no okej, ale długie, ale jajka niespodzianki!
The sand is textured. Those waves though, so precious.
Wymyśliłam nowe. Długie, ale jajka niespodzianki. Tak wyciętych boków dawno nie widziałam. Tragiczna budowa, ale zdobienie zacne bardzo.
Those waves though, so precious.
Zalała pani skórkę. Sama odpadnie, dostaniesz uczulenia. Aha, piecze lampie, to znaczy, że będzie trzymać poparzenie termiczne, no. Pilniki są wielorazowe, możesz się zarazić, no tak, jedną bakterią, na... to akurat nie, ale chociaż red flag. Aha, okej, spoko, fajny taki, fajny TikTok. Ogólnie dużo dobrego może zrobić, spoko. Ja jestem bardzo, tak, jestem ciekawa, co tam w komentarzach piszą. Do, to nie tylko dotyczy hybryd, ale wszystkich produktów światłoutwardzalnych. Tak, to jest wywołane polimeryzacją, tylko pamiętajmy o tym, że pieczenie pieczeniem, czyli uczucie gorąca, do pewnego stopnia, okej, tak, ale już jak pewną granicę przekroczymy, to naprawdę może być oparzenie termiczne, zwłaszcza kiedy stylistki paznokci dają dużo, dużo, za dużo produktu. Dlatego ta reakcja jest bardzo, bardzo spotęgowana i niebezpieczna. Lecimy dalej. Lecimy na Szczecin. Jeszcze sposób na szablon pokaż. Jak ja nie lubię tych szablonów. A, spoko, to już widziałam też. Całkiem spoko sposób na szablon. No. I to się potem podkleja pod, pod szablon. Już nie trzeba wycinać boczków. Tylko tu jest, tu jest problem, bo żeby to równo z osią, wiecie, wyciąć, znaczy przykleić później, jeżeli tu nie ma na tym tak jakby, o tak zrobimy. Jeżeli nie ma linii środkowych tutaj, no to potem trudno to równolegle przykleić, więc no. Do tych szablonów akurat mm, tak sobie bym powiedziała. Do tych szablonów trudno zrobić ten efekt, ale przy innych szablonach, które mają pasek przez całość, nawet na jajeczku, jak najbardziej. Można, można. Trzeba kombinować.
To co, przedłużamy?
Przedłużam. O, lubię tego stylistę.
Przedłużamy! Dobra, gotowe, wpadaj za trzy tygodnie. A nie, ja tylko chciałem przedłużyć, bo potem odrost to już będzie, wiesz, koleżanka mi będzie robić.
<gasps>
Dobra, okej. Michał, bo ona mi to zdjęła po dwóch miesiącach. Ja byłam u ciebie, pamiętasz? I ja tu mam takie zielone plamy, co ja mam zrobić? <laughs> Zapytaj koleżanki.
No tak, tu raczej chodziło pewnie o to, że zielona bakteria została zafundowana poprzez tą korektę, którą koleżanka zrobiła. No, znam takie przypadki, że chodzi się gdzieś przedłużać, a dobra, resztę to już se sama doleję. A dobra, resztę to tam, wiecie, doleje mi koleżanka. No, widzicie, no, różnie potem bywa. Ło, ło.
Co to było? Aha, dobra, uff, się wystraszyłam. Dobra, to jest baza peel off taka, czy wiecie, no coś, paznokieć do przyklejania. Ale to, to było takie na początku, ja mówię, Boże święty, coś się dzieje, a to teraz widzę, że to po prostu taki, wiecie, są takie taśmy przezroczyste, przez-, przezroczyste, którymi jak coś przykleisz do ściany, to serio nawet fajnie trzyma. I to pewnie coś na tej samej zasadzie jest, bo to jest takie silikonowe, klejące, gumiaste. Ale to teraz, ten moment, Jezus Maria, już prawie zemdla-, zemdlałam, ale potem, o, okej, oliwka, taśma, czy tam, jakiś, nie wiem jak to nazwać, glutek. Dobra, w tym odcinku to już koniec, ja się z wami żegnam, ale jeszcze na ostatek, ostat-, na ostatek ostatni TikTok. Ładny salon. O, są rękawiczki, nie ma pochłaniacza. Typsy, ale okej. Może nie będzie źle. Dobra, trochę są wycięte krawędzie dolne, ale nie ma jakiejś tragedii. <laughs> Ta lampa. Skórki w ogóle nie obrobione. Ale poza wyrżniętymi bokami nie ma jakiegoś mega tragedii. Na to wszystko, co ja widziałam w paznokciowym case study na przykład, albo ogólnie na TikToku widuję, no to serio nie ma jakiejś mega tragedii, bo z tipsa zrobić szpic, no inaczej niż wyrżnąć boki się nie da za bardzo, bo on taki po prostu jest płaski, on nie ma tunelu, żeby, żeby te boki po, po tak jakby zwężeniu go, no nie były wycięte, ale ta lampa, fuj.